I witam, witam. O zdrowie pytam, drogi widzu. Kolejny odcinek Immortals Fenyx Rising, który mówi o jakimś legendarnym starciu z bossem. Przepraszam, starciu z legendarnym bossem, którego nie chcemy jeszcze podejmować, chociaż na siłę pewnie by mi dał radę. Niemniej jednak na, chcemy się skupić raczej na czym? Na tej czeluści, aby zdobyć trzecią z łez Afrodyty. Hmm. Okej. Ups. Oj! Wykręciłem. Hmm. Co ja mam rozumieć, że... Nie, raczej nie. <laughs> Nie wiem, co ja chciałem zrobić. Jest jeden. Okej. Jest dwa. Hmm. Trzeci będzie na dole, ale... Chociaż na dole nie wiem, czy nie będzie ten legendarny boss. A, mogę tu zeskoczyć. I okej. Ups. Otwarło się przejście. Przed nami stoi trzecia łza Afrodyty. Znaczy w sumie nie wiem, czy ona tam jest, ale generalnie na to się zanosi. Jezus, ale to skakanie jest troszeczkę irytujące czasem. Dobra, nie mniejsza, mniejsza z tym. Jest tu tak trochę czerwono, jak nie powiem gdzie. Ale zaraz to zamkniemy. Już obawiam się, że tutaj może już być walka z jakimś bossem.
Witaj, oto strapienie Kaliope. O Boże, znowu jakieś klocki. O co tu chodzi? A, rozumiem. W odpowiedniej kolejności pewnie trzeba poklikać. Pomyślałem o tym w ten sposób, że skoro tu są dwie z brzegu i jedna się aktywuje po środku, to druga też będzie z brzegu. Taka moja pierwsza myśl. Tak jakby lustrzane odbicie trochę. No może nie do końca, ale mojej filozofii raczej nikt nie zrozumie. O Boże. Ej, no. Denerwuje mnie ten dogo. A tu już chyba naciskałem. Dobra, zostaje nam tutaj ten kraniec. Ewentualnie jeszcze tu. Tak myślałem.
Pięknie. Ale to pewnie nie koniec. Tam jest łza pewnie. Wow. Okej. Ciekawe, jaka tu jest mechanika w ogóle. Chociaż dobrze, że wpadłem na jakiś trop. No, come on. Bo nie zauważyłem, że to w ogóle z tej strony będzie. O, już. Nawet nie było takiej tragedii. Tu mamy zadanko pod skrzynkę. Do tego jest jakaś wajcha. Teraz się przekonamy, do czego ona służy. Co było?
Hmm. Ajajaj, no myślałem, że jak nadepnę na końcówkę, to... A, bo tu jeszcze jest. No i cacy. To co ta dźwignia robi? To mnie ciekawi. Burzowy hełm sępa. Całkiem fajnie wygląda. Z dwadzieścia z powietrza. No, tylko że ja tak troszeczkę unikam walki w powietrzu. I co ta wajcha robi? Hmm. Nie wiem, co to robi. Czy ma to jakiś sens głębszy, czy nie? I jest.
No tear weighs so heavily as a tear of love, and so no tear had ever been as heavy as this, the tear from the broken heart of the goddess of love.
Ugh, barf! Like Aphrodite is the first person to ever go through a breakup.
Zeus, it wasn't a breakup. He died.
I... True.
No i super. Piorun Zeusa. Jeszcze tylko chyba jeden. Albo dwa, nie wiem, nie pamiętam. Albo już? Nie kojarzę. Już wiem, co to jest to niebieskie. To niebieskie to jest to, co w głównej mierze stanowi naszą, nazwijmy to, walutę do ulepszania. To po prostu można sobie w ekranie ładowania zbierać. Tak, żeby się człowiekowi nie nudziło.
Fenyx could have sworn the tears Aphrodite shed in grief for Adonis somehow weighed heavier when brought out of the underworld. With all three tears collected, Fenyx set off to shrivel Aphrodite's most stubborn root and open her vault.
Uh,
Yes?
too easy. Forget it.
Hm. Dobra, taki, trochę taki krótki odcinek, bo skupił się jedynie na pozyskaniu trzeciej z łez Afrodyty. No i myślę, że tym razem i tym samym sobie zakończymy ten odcinek. A w kolejnym będziemy próbować rozprawić się z korzeniem Afrodyty i dostać się do jej skarbca. Ciekawe, cóż tam może leżeć. Chyba że coś się po drodze napatoczy, no to wtedy zrobię inny odcinek, tak jak ostatnio. <laughs> W każdym bądź razie dzięki za uwagę i do zobaczyska.